DVL-kę idziesz. A nie chcesz jej sobie zmodować lepiej?
DVL-kę? No mogę zmodować. Jeżeli masz builda, to kurwa z chęcią.
No oczywiście, że mam. Ja ci go z pamięci powiem.
Dobra. Edit configuration. Słucham pana.
Dobra, tylko czekaj, niech mi się odpali to. O, dobra.
Tutaj trzeba zapierdolić dalmierz, który to jest.
Więc tak, nie, lufę.
Lufa, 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 lufa.
Po prawej stronie masz.
To nie, to jest nakładka chyba.
Całkiem prawo. To niżej.
No to jest to, nie? Nie.
To niżej.
To. Ta, tak?
Czekaj, bo ja mam później na stream, wiesz? Tak. Wtedy też nie będziesz miał dodatków na niej, nie?
I chuj.
Na samym końcu do lewej masz jedną tylko opcję wyboru. Całkiem do lewej. No, to masz jeden wybór. No i
Tego nie trzeba, tego dwójnoga, pierdolić go.
pokaż mi jeszcze tylko tego. I pokaż jeszcze uchwyt. I pokaż informację, bo on tam się będzie czymś różnił.
Który ja mam? Czekaj.
Pokaż mi Oriona.
Orion, Orion. Plus 3 do ergonomii.
No i zakładasz Oriona.
Magazynków nie ma większych, tylko te, tak?
Tylko to.
Rączki innej nie ma, lufa pasuje mi.
No i gotowe. I to masz teraz wytłumioną DVL-kę.
I kurwa.